Elo youtubersi, to ja Nitka Pli, powracam na tę zastrane YouTube. Na początek pozdrowię ekipę filmową, Plaxerona oraz You Strike. Ci youtubersi same gaziomkami, jednego poznałem, gdy mu grafikę na kanal zero. Ale koniec tego gadania zastranego pieprzenia zero. Ostatnio nagrywałem filmik dokładniej dwa tydnie temu, jak miec nieskończony transfer i takie tam. Działalo to owszem, ale potem jakiś Janusz zgłosil do chomiku i że taki sposób istnieje i chujniku i zablokowali ten sposób i gnoje usunęli mi chomika. Z. I teraz ten sposób X nie działa, ale oczywiście ja Nitka Pele zrobiłem se nowego chomika i wszystko git działa zero. I teraz mam zagadkę. Gdy ja rozwiazecie, pokażę ryjec i glos zero. Teraz jakiś mały cwel już gada do starej zero, ale gnojek zastrany, kogo obchodzi ryj jakiego zgnojka co ma trzy suby. Haha własnie dużo, ponieważ temu, któremu się uda, zrobię za darmo za darmo graficzkę na kanal z Photoshopa oraz profilowe Big Talent Jamom zero. Więc jutro albo dziś wrzucę zagadkę. To będzie allelo o o o o o o o o.